Dwa miliardy sześćset milionów złotych, tyle pieniędzy dostał Wrocław z Unii Europejskiej. To ogromne pieniądze, które przeznaczono na niezwykłe projekty i inwestycje. Między innymi, a tych projektów było aż pięćset, wybudowano Narodowe Forum Muzyki i wyremontowano Teatr Muzyczny Capitol. Ale nie tylko. Często zapominamy o tym, że dzięki pieniądzom unijnym powstał również Przylądek Nadziei. To niezwykłe miejsce, gdzie leczone są dzieci, które walczą z chorobami nowotworowymi. Ta inwestycja kosztowała w sumie ponad sto milionów złotych, ale aż lwia część tych pieniędzy, bo osiemdziesiąt pięć milionów pochodzi właśnie z Unii Europejskiej. Zanim jednak inwestycja ruszyła, dzieci z chorobami nowotworowymi i chorobami układu krwiotwórczego leczone były w dramatycznych warunkach.
Spadały nam sufity, pękały rury, gdzie naprawdę było niezdrowo i niebezpiecznie i na dodatek naprzeciwko czynnego cmentarza, co, co wywoływało wielki stres u rodziców tych dzieci.
W klinice przy ulicy Bujwida mali pacjenci byli leczeni od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. To był stary, poniemiecki budynek. Tu przed wojną mieściła się Królewska Klinika Neurologiczna. Już wtedy budynek był zniszczony i wymagał remontu. Kolejne lata tylko pogorszyły i tak trudne warunki i dla pracujących tu lekarzy, i dla ciężko chorych dzieci. Dlatego konieczna była nowa lokalizacja. Pierwsze pieniądze zdobyła Fundacja na ratunek dzieciom z chorobą nowotworową. To było dziesięć milionów złotych. To była kropla w morzu potrzeb.
To, że to powstało tak szybko, to jest niewątpliwie pomoc Unii Europejskiej.
Dzięki ogromnemu zaangażowaniu pracowników Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu udało się zdobyć ponad osiemdziesiąt pięć milionów na budowę nowej kliniki właśnie z Unii Europejskiej. Budowa ruszyła w dwa tysiące trzynastym roku, a po dwóch latach tu przeniesiono pacjentów. To oni wybrali dla kliniki nową nazwę – Przylądek Nadziei.
Teraz mają warunki fantastyczne. Stoimy pod parkiem, w parku plac zabaw, drugi plac zabaw nasz już wewnętrzny, sześć pięknych oddziałów, kolorowo, czysto.
Kilka tygodni temu obchodzono piątą rocznicę powstania Przylądka Nadziei. Z powodu pandemii hucznych zabaw nie było, ale wszyscy pamiętają, komu mali pacjenci zawdzięczają swoje zdrowie i życie.
Ta piątka jest dla piątki, dla lekarzy, ratowników, pielęgniarek i medyków, psychologów i salowych, dyrektorów i księgowych.
Wyleczalność ostrych białaczek limfoblastycznych wynosi osiemdziesiąt pięć procent, a chłoniaków ziarniczych nawet dziewięćdziesiąt pięć procent. Tu lekarze przeprowadzają ponad połowę transplantacji szpiku wykonywanych w całej Polsce. Ale Przylądek to także niezwykli ludzie i niezwykłe projekty. Dzieci rapują, same piszą teksty, same śpiewają. Powstają niezwykłe teledyski.
Prosiliśmy o pomoc osoby, które profesjonalnie zajmują się muzyką, profesjonalnie zajmują się wideo. Przylądek Nadziei zamieniliśmy w jeden wielki plan filmowy, ponieważ dzieci nie mogą opuszczać szpitala, więc wszystkie zdjęcia odbywały się tam, a trudno to rozpoznać.
No i powstał, powstał klip, więc jest w to zaangażowanych sporo osób, no ale efekt jest fenomenalny, więc mamy zamiar utrzymać ten poziom.
To nie byłoby możliwe, gdyby nie to, że od pięciu lat dzieci leczone są w najnowocześniejszej w Polsce klinice, a to dzięki finansom unijnym. I jak podkreśla profesor Chybicka, te pieniądze widać wszędzie, codziennie, na każdym kroku.
Wiele jest szkół, przedszkoli, żłobków, dróg, trotuarów, zapewne tu, gdzie stoimy, też są środki unijne wbudowane. I oprócz tego myśmy dokonali też mentalnie ogromnego postępu. Ja pamiętam, jak trudne warunki mieliśmy w dostępie do literatury medycznej. Kiedy świat się otworzył dla nas, kiedy jesteśmy w Unii, to to jest no, wszystko nasze. My w programach unijnych jesteśmy.
Przylądek Nadziei jest jedyną w Polsce placówką, która dostała pozwolenie na prowadzenie specjalistycznej terapii genowej. Katarzyna Sudnik, Echo dwadzieścia cztery.